You know, girl.
Dobry wieczór. Dzisiaj sobie przejdziemy ostatnią misję, którą chciałem przejść. Jest to misja poboczna przed misją finałową. Nie to. Czemu mi się tu coś naciska? A od razu sobie wezmę Uzi, bo będzie potrzebne do tej misji. Jak widzicie, zaopatrzyłem się w pancerz i więcej żyćka i przemieściłem się do kryjówki na drugiej wyspie. Jedziemy do ostatniej misji dla Courtneya i to będzie bardzo trudna misja. Ale damy radę. Królestwo Niebieskie. To będzie tylko jedna odcinka, jedna misja na odcinek.
Get your little self to the Bedford Point. There's a stash in an old jalopy I need quick smart now.
Okej, w samochodzie jest coś potrzebne na już. No, na pewno. Na czas, tak? Na czas. Dobrze, mamy szybkie auto. Dobrze jadę? Nie wiem, co oni mają, ci twórcy tego, ten Rockstar w tym GTA, że co GTA 3 akurat. Co misja to na czas. No może nie każda, ale dużo, dużo tych misji na czas. Ale damy radę. Jest szybkie auto. Może nie najszybsze, ale w miarę szybkie. A bo to jeszcze nie będzie ta misja. Nie no. Królestwo Niebieskie to jest ta misja. Dobra, tu musimy wjechać, tak? I tu jest auto zaparkowane, okej. Wsiadamy. Co to się okaże? Aha, czyli taka zasadzka, Katarina z nim współpracuje. Wystawił mnie. Jacy szaleńcy. Z bombami. Wysiadaj szybko. No wysiadaj. Dobrze, nie. Wybuch, dobra, tu jest kolejny. O kurde, wybuchają. Tu jest kolejny. O nie, wybuch, już wybuchają. O nie, mało życia, o nie, zginąłem. Ajajaj. Powtórz. <laughs> Nie, nie udało się za pierwszym razem. Dobra.
Now here it is.
Źle to zrobiłem. Totalnie źle. Mówiłem, że to będzie trudna misja. W ogóle tego Stingera sobie zaparkujemy tak, żeby on w niego wjechał i wybuchł, a nie na mnie wybuchł. Tak zrobimy. Dobrze, to auto nie wybuchło. Totalnie to źle rozegrałem. Nie muszę drugi raz dojeżdżać tam. Dobra, go tu zaparkowałem. On tu wyjdzie stąd. Dobra, tu go zaparkujemy. Tu będzie bieg, nie? Tu będzie bieg jakoś. Mam nadzieję, że nie zniknie to auto. Dobra. Mam nadzieję, że na nie wbiegnie. Pomiń, nie mogę. Dobra, mam nadzieję, że wbiegnie na to auto, co zaparkowałem.
Come here. <laughs> Special delivery. <laughs> Come to daddy. Tick tock, what's on my... Here you go. I got a present. Tick tock, what's on my... Come to daddy. Come here. <laughs> Come to daddy.
Nie, no nie wbiegł. Minął je.
Tick tock, what's on my clock?
Wysiadaj. I szybko. A nie mam broni. Gdzie jest Uzi? Dobra, jeden. Już mnie gonią. Drugi. O nie. Gonią mnie. O nie, już zginę. Zginę, zginę, zginę. Zginąłem. No nie, ciężka misja, ej. Kurde, strasznie ciężka misja. Jeszcze raz, tylko sobie naszykuję już Uzi. Jedziemy tym razem tędy, nieważne którędy. Myślałem, że będzie easy, easyjsza ta misja. Easyjsza. Będzie długi odcinek. Będę się z tą misją jeszcze, to nie będzie ostatnia próba. Coś to czuję. Będę się jeszcze z tą misją męczył. Ciekawe ilu jest. Dobra, jeszcze raz.
Siunia, no chodź, teraz możesz tu iść. No chodź.
Special delivery. Come to daddy. Come here.
No i wybuchnie to auto, że to auto całkiem nie wybuchło, to się dziwię, nie?
Here you go. I got a present. Come here. <laughs> Come to daddy. Special delivery.
Dobra. Dobra, ucieka, no nie i znowu. I znowu nie zdążę. Uciekać, uciekać. Dużo ich. Nie, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Kurde, za dużo ich. Dobra, bo jeszcze mam trochę życia. Dobra. O nie, o nie, o nie, biegną do mnie. No nie, już zginąłem. Nie, już było tak blisko. Ciężka misja. Ciężka strasznie. Uzi. I jeszcze raz. Nie spodziewałem się, że tyle razy to sfailuję. Dobra, idziemy tu. Tędy. Przez te piękne centrum. Wow, wow. Nieźle. Gdzie to było? Tu? Nie. Tam dalej. Siadaj.
Come here. <laughs> Here you go. I got a present. Come to daddy. Special delivery. Come here. <laughs> TikTok, what's up? Special delivery. Come to daddy. Come here. <laughs> TikTok, what's up? My special delivery. TNT.
Wysiadaj i uciekaj, uciekaj. Dobra, jeden. A nie, kurde. Nie, już zginąłem. No nie. No nie, ciężkie jak nie wiem. No nie.
Jakaś moja koszulka jest.
Kaj są moje koszulki? O.
Ojej, oj, myślałem, że za pierwszym razem to przejdę, nie? A tu tyle prób. Teraz się uda. Nie ma, że nie uda się. Teraz się uda.
Ty, a jak żeś mi to przyniósł, to kaj są moje... Ty, jak żeś mi to przyniósł, kaj są moje majtki?
Dobra, wsiadaj. A ja sprint używałem w ogóle.
Tam to niedawno.
No wiem, to już wiem.
Ekstra się tam to kupiłam, żeby mieć bardziej łazić.
Come here. <laughs> Here you go. I got a present for you. Come to daddy. Come here. <laughs> TikTok, what's on my... Come here. <laughs> Special delivery. TikTok, what's on my special delivery? TikTok, what's on my... <laughs> TikTok, what's up? Special delivery. Come here. <laughs> Special delivery. Here you go. Come to daddy. Come here.
Dobra, jeden. O nie. Dobra, uciekaj, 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 uciekaj. Uciekaj, uciekaj. Gonią mnie. Dobra, zginęli. O nie, ja upadłem. Ilu ich jest? Ilu ich jest? Uciekaj, teraz się uda. Dobra. Jeszcze jeden. Dobra, uciekaj, uciekaj, bo jeszcze tam są. Jeszcze są, jeszcze ich jest dużo. Już policja przyjechała, no nie. Dobra, wszyscy? Jeszcze jeden. O, bo oni wysiadają z tych aut. To ja mam te auta wysadzać. Nie to. No nie to. Nie, skąd? No nie. Bo ja mam te auta wysadzać. No, oni z tych aut wysiadają jak głupie. Czyli musimy... Kałacha. A już tak blisko było. Te auta musimy wysadzać. Już mnie policja goni. No nie, a już tylu ich rozwaliłem.
Jeszcze co mi się tu na tab naciska co innego? Nie rozumiem. Nie rozumiem, co mi się na tab co innego naciska. A, bo tu jest tryb tych aut. Dobra, dobrze, że szybko biegnie z tym kałachem. No i ostatnia próba. No, nie mogę pominąć.
Daddy, come here. <laughs> Yeah, come here. <laughs> Come here. <laughs> Come to daddy. Here you go. I got a <laughs> special delivery. <laughs> Yeah. Here you go. I got a present. <laughs> Yeah.
Dobra, uciekaj, uciekaj. Dobra. Uciekaj, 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 żeby mnie... Nie. No nie, <laughs> nie. Nie wierzę w to. Dobra, jednak Uzi użyjemy. Uzi lepsze. Nie spodziewałem się, że ta misja będzie aż tak trudna. Nie spodziewałem się, że aż tyle prób będzie nieudanych. Już się spociłem cały. Dobra, mam Uzi, mam Uzi. Mam Uzi. No i znowu to słyszeć. Spokój, ciunia. O, spokój! Co? Spokój, nie denerwuj mnie jeszcze ty. Nie idzie mi w tej misji.
Come here. <laughs> Come to daddy. Special delivery. Come to daddy. Come here. <laughs> Special delivery. Here you go. I got a present. Special delivery. <laughs> Come to daddy. Special delivery. <laughs> Come to daddy.
Dobra. Dobra. Nie no. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Dobra, mamy życia dużo. Dobra. Kurde, jeszcze dwóch. Dobra, wszyscy? Nie, jeszcze są. Ucieka, ucieka, mało życia. Dobra, jeszcze dwóch. Dobra, jeszcze jeden. Dobra, i jeszcze dwóch. Dobra, jeszcze jeden. Wszyscy? Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Chyba wszyscy. Chyba się udało. Nie no, policja, serio? I wybuchnę. Jest zaliczone. Udało się. A oczywiście zgon. A misja zaliczona. <laughs> Nie, i wszystkie bronie na nowo. No trudno. Papa. Udało się. <laughs> I teraz misja z Katariną. Ostatnia. Pa.